Powrót rzadkich przedmiotów, sporo zmian i nowości, końcowy event na żywo, a to wszystko i naprawdę jeszcze więcej w dzisiejszym filmie, także koniecznie oglądajcie go do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem, a jeżeli wy kiedyś na swoje konto w Fortnite chcielibyście dostać wszystkie skiny, to zostawcie tu łapeczkę do góry i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. Jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod, i naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Na samym początku przechodzimy do dość miłego tematu dotyczącego powrotu rzadkich przedmiotów do Fortnite'owego sklepu i moi drodzy, jak się okazuje, no to Street Fighter już niedługo będzie miał tak zwany event rocznicowy. Generalnie no to całość będzie około 2 czy też 3 czerwca, no i niestety nie jest to jeszcze w 100% potwierdzone, natomiast jest naprawdę ogromna szansa, że skiny ze Street Fightera właśnie w ten dzień po prostu do Fortnite'owego sklepu powrócą, co oznacza, że Chun-Li i tak dalej w przeciągu 2-3 dni właśnie powinna do Fortnite'owego sklepu wrócić. No bo wydaje mi się, że Fortnite tak bez powodu by właśnie tych pakietów nie aktualizował, no bo dla przypomnienia po ostatnim update'cie generalnie no to właśnie takowe pakiety, gdzie na przykład jest Chun-Li i tak dalej, zostały zaktualizowane, więc jest jak najbardziej spora możliwość, że całość w przeciągu najbliższych paru dni się pojawi. No jeżeli rzeczywiście skiny te powrócą, możecie je zakupić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod. No i naprawdę dziękuję każdej osobie, która no ten kodzik ma wpisany. I zanim przejdziemy dalej, to szybki update dla fanów customowych map. Wyszła nowa wersja Money Tycoon od PKOSA i serio jest ogień. Teraz nie tylko robisz zadania, ponieważ z ekipą budujesz całe miasto, zarabiasz hajs na mapie i inwestujesz go mądrze. Na start masz bank, dom gracza czy jubiler i to wszystko zależy od was. No i bonus. Najlepsze ekipy zgarną ode mnie paysafe cardy o wartości 500 zł. Mój wynik widzicie teraz na ekranie, więc zbierajcie swoją czwórkę i powodzenia. Kod do mapy w opisie. I wracając do nowości ze świata Fortnite, mamy temat nadchodzącej kolaboracji. Jak się okazuje, będzie to kolaboracja z Kings League i generalnie no to zostanie właśnie dodana celebracja gola, która właśnie wydarzyła się podczas tego całego Kings właśnie League. Także wydaje mi się, że bardzo ciekawa sprawa. Niestety chwilowo nie wiemy dokładnie, kiedy właśnie ta celebracja, no w sumie pod postacią emotki, zostanie wprowadzona do gry, lecz możemy się spodziewać, że raczej w nadchodzącym sezonie trzecim, do którego w sumie też nie zostało jakoś mega dużo czasu, patrząc na to, że już 7 czerwca obecny sezon dobiega końca. Jak się okazuje, dostaliśmy pierwszy mini zwiastun nadchodzącego sezonu trzeciego od Fortnite'a i ci napisali, żebyśmy byli po prostu nastawieni na jakieś super właśnie newsy, w sensie super scale, tak to dokładnie opisali. No i generalnie no to właśnie dotyczyło to akurat Lego, ale tak czy siak po części właśnie teasuje to nam nadchodzący właśnie motyw sezonu, czyli oczywiście super bohaterowie. No i właśnie jest to stizowane w tym słowie super scale, także no Fortnite po części nam całość potwierdza.
No i w sumie to, no, patrząc na to, że zostały jeszcze jakieś, no mniej niż tydzień, jakieś 5 dni do nowego sezonu, no to Fortnite jeszcze nic takiego nadzwyczajnego nam nie udostępnił. No bynajmniej na moment jak ja to nagrywam, to nic ciekawego nie mamy, żadnych takich teaserów dotyczących karnetu czy coś takiego, więc z jednej strony naprawdę bardzo ciekawa sprawa. No i dla przypomnienia, większość rzeczy ma też pewnie być ujawniona na właśnie całym tym Game Festie, czyli na gali, która będzie miała miejsce dzień przed właśnie wielkim wydarzeniem, czyli oczywiście 6 czerwca. No i wtedy najprawdopodobniej dostaniemy jakieś teasery, może na przykład zwiastun, no i zapewne Fortnite też na przestrzeni najbliższych dni będzie nam po prostu wstawiało, no że tak powiem, zapowiedzi ogólnie eventu, jak i przy okazji nadchodzącego sezonu. No i przy okazji dostaliśmy też info na temat Nintendo Switch 2. Jak się okazuje, no to Fortnite na właśnie Nintendo 2 jest już gotowy, ponieważ po ostatnim update'cie Epic dodało pliki, które są związane właśnie z Nintendo Switch 2, co oznacza, że jak to Nintendo Switch 2 będzie dostępne, no to praktycznie od razu też na to Nintendo Switch będzie dostępny Fortnite. Także myślę, że mega spoko, ale wiadomo, że na start właśnie przy premierze to Nintendo Switch 2 będzie naprawdę, ale to naprawdę mega drogie, także w ten sposób się to prezentuje. No i my, moi drodzy, przechodzimy sobie od razu do kolejnego tematu. No a kolejnym tematem jest to wielkie wydarzenie na żywo, które oczywiście zakończy nam obecny sezon. No nie ma co się oszukiwać, że obecny sezon, patrząc tak ogólnie całościowo, był dość słaby, natomiast ma go zakończyć wydarzenie, które nosi nazwę Sabotaż Gwiazdy Śmierci. No i od samego Fortnite'a wiemy, że całe wydarzenie ma być dostępne w zakładce Odkryć już od godziny 18 czasu polskiego. No a wydarzenie oficjalnie rozpocznie się właśnie o godzinie 20 czasu polskiego. Oczywiście, moi drodzy, będzie to 7 czerwca. No ale oczywiście Fortnite pisze, żeby wejść sobie nieco wcześniej, no i w sumie ja wam też polecam, patrząc na to, że zapewne będą dość spore kolejki, czyli jak na każde wydarzenie na żywo. No i moi drodzy, jak się okazuje, to przed startem tego wydarzenia, czyli od 18 do 20, będą specjalne minigierki i ogólnie sidequesty do wykonywania. Ponieważ, no, żeby gracze przez te 2 godziny właśnie w tym lobby się nie nudzili, Fortnite generalnie doda coś takiego jak niszczenie asteroid, niszczenie wież komunikacyjnych, niszczenie deflektorów tarczowych, przy okazji niszczenie jakichś właśnie kosmicznych debrisów, oczywiście używanie wieżyczek, używanie X-Wingów, używanie TIE Fighterów i zniszczenie Launch Baya. Także myślę, że naprawdę bardzo ciekawa sprawa, ale wiadomo, będzie to się działo przed wydarzeniem. Podczas całego wydarzenia generalnie będziemy właśnie chodzili sobie wraz z NPC-tami. Generalnie ma tam być właśnie trzech NPC-ów, którzy zostali dodani po ostatnim update'cie do plików, czyli generalnie właśnie Jonesy, przy okazji Nadzieja, jak i również Rybka w przebraniu właśnie szturmowców. I będą nas oni właśnie po części, że tak powiem, oprowadzali po całym tym statku. No i przy okazji, no to ogólnie, żeby wejść w ogóle na ten statek, też zostaniemy tak, można by powiedzieć, że tam wciśnięci dość tak śmiesznie, ponieważ właśnie tam jest użyta cała fraza z kajdankami. Mówiłem wam o tym jakiś czas temu, jak się okazuje, jest ta fraza na całe to wydarzenie i my będziemy tak, że tak powiem, przemyceni na tą Gwiazdę Śmierci.
Jako tacy zakładnicy, więc w ten sposób się to prezentuje. Przy okazji warto sobie ubrać jakiegoś śmiesznego skina, bo każda osoba na wydarzeniu będzie przebrana za szturmowca. W sensie będzie miało ciało szturmowca, także bardzo ciekawa sprawa. Możecie ubrać jakiegoś Petera Griffina czy jakiegoś innego śmiesznego skinka, bo właśnie tak czy siak reszty skina nie będzie widać, tylko będzie widać waszą oryginalną główkę. Także myślę, że naprawdę mega ciekawie. Przy okazji, moi drodzy, mamy informację na temat właśnie dalszej części. A najdokładniej, moi drodzy, jak się okazuje, no to podczas całego wydarzenia ma się mniej więcej wydarzyć to samo, co wydarzyło się właśnie na operacji Skyfire. W sensie, no, wydarzenia te będą podobne, ale operacja Skyfire była już naprawdę spory czas temu. Lecz tak czy siak nie zmienia to faktu, że podczas tego wydarzenia mamy też używać właśnie sharda punktu zerowego. Przy okazji podobno właśnie Gwiazda Śmierci ma zniszczyć jakiś fragment mapy. No i w pewnym momencie ma ona też przejść przez rzeczywistość Lego. Także bardzo ciekawa sprawa. Mamy oczywiście całe wydarzenie już rozpoczęte. Patrząc na to, że portal jest aktywowany i tak naprawdę nie za bardzo też rozumiem, do czego ten portal ma nam posłużyć, ale do czegoś na pewno nam posłuży, więc też bardzo ciekawa sprawa. No i w sumie no to ten portal jest, z tego co wiem, to w jednym z ostatnich etapów. No i moi drodzy, co tutaj jeszcze mogę wam dodać do tego wydarzenia? Może się tam wydarzyć jeszcze więcej rzeczy, no i przy okazji najprawdopodobniej od razu po całym evencie już serwery przestaną działać, no a cały nowy sezon ma się rozpocząć gdzieś mega w nocy, więc w ten sposób się to prezentuje. No i zobaczymy, co dokładnie Fortnite nam na właśnie takowe wydarzenie przygotował. No, cały czas tak naprawdę jakieś zwiastuny tego eventu końcowego są wstawiane. No może nie jakoś mocno, patrząc na to, że Fortnite dosłownie wstawia tylko i wyłącznie zdjęcie z dopiskiem, żebyśmy nie zapomnieli wpaść na ten event, więc zobaczymy, co jeszcze nam tam, że tak powiem, przygotują. Ma tam być jakaś ogólnie gwiezdna bitwa, więc zapowiada się to naprawdę mega, mega przyjemnie. No i zobaczymy, czy będzie to spoko, czy nie spoko. Oczywiście przypominam, 7 czerwca od 18 w zakładce Odkryć, czyli generalnie w trybach gry, będzie dostępny specjalny tryb, który pewnie będzie nosił nazwę Sabotaż Gwiazdy Śmierci. I to w sumie tyle. Czekamy na jakieś kolejne informacje, zobaczymy, czy może jeszcze coś wycieknie, czy może jednak niekoniecznie. Ja będę was o wszystkim informował, więc subujcie kanał z dzwonkiem, zostawiajcie tu łapeczki do góry. Oczywiście jak będziecie robili zakupy w Fortnite'owym sklepie, na przykład jak powróci ten zestaw Street Fighter, możecie to zrobić z kodzikiem hexokod. Bardzo dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany. No i oczywiście, moi drodzy, możecie też na sam koniec wpaść na moje mapy, czy w trybie kreatywnym wpisujecie też hexokod i generalnie zupdate'owałem wreszcie Mamuta. Teraz to jest Super Pistol One Shot, więc możecie tutaj wpaść, naprawdę mega fajny update'ik wleciał, więc wbijajcie, bo nie pożałujecie. A ja się z wami żegnam, moi drodzy. Wpadajcie też oczywiście na mapę banku PKO. Ja się z wami żegnam. A, jak obejrzeliście ten materiał do końca, w komentarzu możecie napisać event. A ja postaram wam się przypiąć serce. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, cześć!